Cześć, kto śledzi nasz kanał, ten wie, a ci, którzy są tu pierwszy raz, to tak na szybko. Pod koniec tamtego roku chcieliśmy wystartować z budową domu, w planach mieliśmy stan zero, jednak wszystko pokrzyżowała nam pogoda. Deszcz zalał nam wykop, a my z powodu zbliżającej się zimy postanowiliśmy przełożyć wszelkie prace na wiosnę. No i w końcu nadszedł ten moment, kiedy zrobiło się cieplej i mogliśmy zacząć szalować ławy. Plan działania, jaki sobie założyliśmy z góry, to zabezpieczyć przede wszystkim przed niespodziewanymi letnimi ulewami, więc zdecydowaliśmy, że będziemy szalować i utwardzać dno chudziakiem pojedynczo, jedną ścianę po drugiej. Pracę zaczęliśmy od rozciągnięcia żyłek na ławach drutowych i od tego, co w naszym wypadku było najgorsze, czyli od wybierania obsypanej i obmytej przez wodę ziemi z wykopu. Co do głębokości, najważniejsze było jedno, trzeba wybrać wszystko do utwardzonego terenu. No i tu bywało dość różnie, ale chudziakiem wyrównywaliśmy wszystko do poziomu tak, aby beton przy zalewaniu ław, ten już właściwy, miał tyle co w projekcie, czyli pięćdziesiąt centymetrów wysokości. No i tu pomogła nam przy tym zbita ramka z szerszą górną deską, którą przesuwaliśmy po gotowym szalunku o dokładnej wysokości pięćdziesięciu centymetrów, licząc od górnej krawędzi desek szalunku. Ława w projekcie u nas ma sześćdziesiąt centymetrów szerokości, więc mając zaznaczoną oś ściany na ławie drutowej, odznaczaliśmy sobie po trzydzieści dwa i pół centymetra na lewo i prawo, trzydzieści dwa i pół centymetra, ponieważ do rozciągniętej żyłki wbijaliśmy kołki, a dopiero do kołków przykręcaliśmy deski calówki, które właśnie mają dwa i pół centymetra grubości. W taki sposób dawało nam to równo sześćdziesiąt centymetrów szerokości. Kilka dni ciężkiej pracy i nareszcie udało się, ławy zaszalowane. Teraz nawet gdyby zaskoczył nas deszcz, mamy właśnie wyszalowane ściany ław i utwardzone podłoże, co ułatwia nam bardzo rozplanowanie kolejnych prac, a mianowicie rozłożenia zbrojenia, no i lanie betonu. No ale o tym już w kolejnym odcinku, na który serdecznie zapraszamy. Dzięki za obejrzenie, pozdrawiam, cześć.